Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i po długiej przerwie wracam na kanał, słuchajcie, przerwa była spowodowana wyjazdem, jak już mówiłem, także generalnie nic złego się nie dzieje, no i ogólnie dalej lubię grać w T T D. I słuchajcie, dzisiaj pogramy sobie postaciami walentynkowymi, trzema, plus dodatkowo mamy announcer kameramena, którym nigdy nie gram, więc dzisiaj zagram, tak dla odmiany, i green laserka do spowalniania. I zobaczymy, czy to spowalnianie, czy ten announcer cameraman i czy tutaj kobietki nasze dadzą radę po, walenty po walentynkowemu, o matka, aż mi wykręca język, czy dadzą radę przejść Egg Island, czyli oczywiście wysepkę wielkanocną, jeżeli chodzi o event wielkanocny. Przypominam widzowie, że nadal podpisuję postacie. Jeżeli wyślecie czterysta gemów, to jak najbardziej biorę sobie tutaj te czterysta gemów, no i biorę, oddaję wam z podpisem jednostkę, co nie? Także musi być koniecznie napisane podpisz czterysta gemów albo więcej. Kto da więcej, to od razu będzie miał podpis szybciej. Od razu mówię, jak ktoś da pięćset, ktoś da tysiąc, to już w ogóle od razu dostanie podpis, bo u mnie jest długa kolejka, naprawdę długo to podpisuję, więc jak ktoś da więcej niż czterysta, czy to pięćset, sześćset, to po kolei kto dał najwięcej będę wysyłał taki dodatek, no ale generalnie wystarczy po czterysta widzowie, także czterysta, piszecie podpisz i na nick Merezek widzowie, Merezek po małpie, tak samo tutaj, także tylko Merezek, żaden Merez, żaden Merezio, tylko Merezek, Merezek widzowie, czyli tak jak tutaj wam napiszę, żebyście się nie pomylili, bo często się mylicie i wysyłacie do kogoś innego i później mówicie, że scam, a ja nawet tego nie miałem. Albo widzowie, była też sytuacja, tutaj dziękuję bardzo za, no niestety nie mogę pożyczyć, tak samo glitch kamera, dzięki za prezencik. Tak jak mówię, jeżeli nie wyślecie czterystu gemów mm, albo więcej, no to wtedy nie podpisuję, co nie? Pamiętajcie o tym, bo inaczej traktuję wszystko jako prezent. I uwaga, kolejna sprawa jest taka, że zapominacie sobie ustawić tutaj mailboxa. Jak macie package types i macie rarity, nie? Także generalnie tutaj dajcie sobie najlepiej wszystko na zielone, bo jak wysyłacie mi postać epic, to musicie mieć tutaj na zielono, bo niektórzy mają na przykład na czerwono i ostatnio kilka razy już wysyłałem, na przykład ktoś ma godly na czerwono. No i wtedy wiecie, nie da się wysłać. Także ja mam tylko mityki godly exclusive, żebyście tylko mieli szansę tu podpisać takie potężne jednostki. Zresztą bym miał za duży spam, jakbym dał wszystko tutaj. Także u mnie to wygląda tak, ale wydajcie sobie najlepiej wszystko, no bo raczej spamu nie macie w skrzynce i to nie jest tutaj, wiecie, nie jest to z mojej strony chamskie, że tak mówię, tylko po prostu później zapominacie, że macie zaznaczone na czerwono. Ja wam chcę odesłać po tym, jak wziąłem gemy i nie mogę, także wtedy to zostaje u mnie i traktuję to jako prezent, no bo nie mam jak wam odesłać, nie mam jak się skontaktować, także pamiętajcie o tych ustawieniach, żeby tutaj mieć, że jednostki, crate'y i gemy przyjmujecie, bo jak nie będziecie tego przyjmowali, no to po prostu mailbox mi wyrzuca wiadomość, że no siema, ten gracz nie przyjmuje tutaj mailboxa na tą postać, no i wtedy widzowie mówię, aha, dobra, czyli jakby wysłałeś mi postać i ja nie mogę ci jej odesłać, no i co ja mogę zrobić widzowie, także nie moja wina niestety tutaj, no trzeba na to uważać, także tyle słowem takiego, wiecie, wyjaśnienia tego wszystkiego, reszcie podpiszę poza nagraniem, na szybciutko, także nie bójcie się, na pewno od razu tutaj podpiszemy, a jeżeli chodzi widzowie o dzisiejszy odcinek, no to mamy też kilka tutaj rzeczy do przegadania.
I mamy właśnie kilka nowości, bo ja tutaj, widzowie, no nie jestem z pustymi rękoma. Ogólnie, z tego co wiem, i nie wiem, czy dokładnie wtedy będę, być może się spóźnię o dzień albo dwa, bo wiecie, tutaj wyjazd rodzinny tego, wielkanocny, <laughs> ale w każdym razie, w każdym razie, słuchajcie, jakby sprawa jest taka, że w ogóle gramy Rose Farm, nie? Nie gramy Santy, tylko tak jak mówiliście, że jak gram wielkanocnymi, co ja gadam, walentynkowymi postaciami, to lepiej zagrać walentynkową farmę, co nie? No i to jest dobry pomysł, zamiast tutaj grania Santy całe życie, no to bierzemy Speaker Woman's Farm i słuchajcie, lecimy dalej. No i tak jak mówiłem, jeżeli chodzi o te tutaj liczki, bo jak najbardziej są takie, to słuchajcie, sprawa wygląda tak, dobra, dajmy tą Cupid Camera Woman na start. Sprawa wygląda tak, że będzie update'ik i najpewniej pierwszego kwietnia albo jeszcze przed, coś takiego i jakby eventy dalej będą, jeżeli chodzi o wielkanocny, to on dalej będzie. Także wielkanocny event, widzowie, dalej będzie dostępny, także na luziku zrobicie sobie, jeżeli jeszcze nie macie zrobionego event passa, to się nie bójcie, to jak najbardziej dalej będzie z nami, jeżeli chodzi o event. I słuchajcie, sprawa jest taka, że po pierwsze jestem ciekaw, czy tego Nightmare'a przejdę tylko takimi postaciami, bo to może być trudne. Dajmy Green Laserka, żeby pomógł. No i słuchajcie, będziemy ulepszali te farmy. A co do leaków, to na nowym update'cie będziemy mieli nowe postacie, czyli nowe Skibidi i nowe postacie grywalne, nie? Dla nas. Także tutaj, widzowie, będzie całkiem, całkiem ciekawie, bo no szykują się rzeczy takie z najnowszego odcinka. I już wam mówię, jak to wygląda, pokażę wam, jak to mniej więcej tutaj, znaczy to już było prezentowane przez Telantrika wcześniej, tylko że ja no, generalnie nie miałem kiedy tego nagrać, bo mnie nie było. Także tak, widzowie, dajemy sobie, tutaj damy może tego anonsera, tak mi się wydaje, może lepiej tutaj. Dobra, dajmy go gdzieś tutaj i ziomeczek będzie boostował nam cooldowny, bo ja zawsze gram D J-em T V Manem, a dzisiaj zagramy announcerem, tak po prostu for fun. No i dobra, zróbmy tu. I teraz tak, widzowie, jeżeli chodzi o liczki, to już wam mówię. Mamy coś takiego jak nowy Upgraded Mech Cameraman, czyli dobrze pamiętacie, jest to nasz ziomeczek Mech Kamerka, którego nikt już nie używa. Wcześniej był używany, pamiętam, na Turkey evencie na mapce, totalnie cały czas, tak samo na Halloween mapce. No ogólnie, jak nie było jeszcze tak wiele postaci tych nowych tutaj, które aktualnie mamy z eventu wielkanocnego, z eventu chyba świątecznego. Jak jeszcze z tych eventów nie było postaci, to naprawdę tutaj nasz ziomek Mech Kamerka był totalnie O P i mega przydatny. Teraz troszkę mniej jest przydatny i troszkę bardziej taki jest zapomniany, bym powiedział nawet. Myślę, że mogę powiedzieć, że jest zapomniany. No i słuchajcie, wraca w nowej odsłonie, bo w nowym odcinku był taki upgraded Mech Kamerka i słuchajcie, on ma być lepszy na pewno od, Re-, Re-, od Red Laser Cameramana. Sorki, jeżeli się zająkam albo coś, widzowie, ale po przerwie to zawsze nie umiem nagrywać. Serio, nie, nie wiem, to jest takie dziwne uczucie, jakbyście nie potrafili nagle mówić, nie? Także przepraszam, przepraszam bardzo. Yy, tutaj szanowne państwo, ogólnie jeżeli chodzi, widzowie, o upgraded Mech Kamerkę, no to wygląda to właśnie tak, jak widzieliście. Mamy też nowego upgraded Camera Spidera, czyli tak jak mamy Camera Spider, ziomeczka naszego, dobrze go znacie, na pewno go znacie, no to nasz Camera Spider będzie miał nową odsłonę, taką upgraded, czyli po prostu będzie troszkę lepszy od Camera Spidera, nawet pewnie nie tyle troszkę, a całkiem sporo lepszy. I słuchajcie, dobra, dajmy tą Cupid Camera Woman, okej.
I teraz tak, dajemy oczywiście farmy na fulla, wiadomo, bo tutaj mamy max sześćset golda co rundę, także nie dają zbyt wiele, no ale mówię, chcę zagrać tematycznie, miały być walentynki na Wielkanocy, także jak najbardziej mamy w tym stylu to tutaj grane. Także jest ok. I wygląda, widzowie, ten upgraded camera spider, no tak jak widzicie, tak jak widzieliście. Generalnie, jeżeli chodzi o tą kamerkę, to naprawdę, no jest potężna, to na pewno jest potężna. Jestem ciekaw, jak będzie się zachowywała, jaki będzie miała, wiecie, range chodzenia i tak dalej. Będzie to kolejna movable postać, mamy nowego mech cameramana potężnego, także już te leaki są naprawdę ciekawe i mamy też nowe Skibidi, jak na przykład tego rakietowego ziomka z beretem. Jak dobrze pamiętacie z odcinka, kto oglądał, to był taki ziomek bereciarz i on miał właśnie mm, takie rakietki jakby, nie? Jeżeli jego, jeżeli chodzi o jego broń, to były właśnie te rakiety. Ja tutaj ustawiam dalej Cupid Camera Woman właśnie, widzowie. Dobra, czekajcie. O, pięknie, ładnie. Dawaj, dawaj, dobra, ustawione. No i będzie ciężko je ustawić, ale myślę, że Cupid Camera Woman są podobne do Leprechaun Cameramana i może przejdziemy tą Wielkanoc. Jestem ciekaw, czy właśnie wielkanocne tutaj postacie przejdą. Wiadomo, że mamy też Healer T V Woman, także widzowie, ja już tutaj dostawiam. I ta healerka będzie robiła naprawdę dużo. Poza tym, jak dobrze wiemy, czekajcie, mogę ją dać tutaj? Mogę ją dać tutaj. No to dobra, dajemy tak. Jak dobrze wiemy, możemy mieć tylko dwie i wzmacniają one bazę o kolejne H P, także ładnie tutaj leczą, wzmacniają bazę o H P, także no nic, pięk-, nic piękniejszego nie może być. Naprawdę jest wszystko totalnie okej. Zróbmy jedną Cupid Camera Woman na maksa. Nasze tutaj Santa Rose Farm. Znaczy, co ja gadam Santa Rose, Rose Farm? Widzowie, już totalnie jestem, nie wiem, zainfekowany tym Santa T V Manem. Ja tylko tego Santę widzę, nie? Santa Farmę. Dobra, sorki, Speaker Woman's Rose Farm. No powiedzmy Rose Farm, tak? Jakby tutaj po prostu mm, totalne róże potężne. Dobra, dajmy tutaj. I jak to wygląda? czterysta dwadzieścia na czterysta dwadzieścia. No tak, bo jeżeli wzmocnimy ją bardziej, to base heal i extra base health będzie o piętnaście większy, czyli tak, jak ją ulepszymy, będziemy mieli jeszcze bazy H P większe o piętnaście. Naprawdę dużo dają. Powiem wam, że takie dwie całkiem spoko to zrobili i jest to takie, myślę, totalnie, mm, totalnie zbalansowane. Ostatnia Cupid Camera Woman, teraz porobimy Healer T V Woman i widzowie, no tak wyglądał tamten Skibidi, ale mamy też jeszcze jednego nowego Skibidi i też wam go już pokażę z leaków. Ogólnie jest to Skibidi taki z właśnie rakietami, ale też takimi jakby, no, takim sierpem, nie? Tak jak ten upgraded y, mech kamerka ma swój sierp, bo on miał taki sierp, którym nawalał, to słuchajcie, Skibidi też to ma, jak najbardziej w odcinku tak to właśnie wyglądało. No więc mamy tutaj taki, no sierp, to się chyba sierp nazywa. Ja widzowie, no chyba dobrze mówię, no byłem, byłem ja ze wsi widzowie, to chyba dobrze mówię, nie? To jest sierp? Chyba tak. Taki wiecie tutaj, do sianokosu czy coś. <laughs> Totalnie to nie pamiętam, nie? Jakby tutaj już totalnie wiecie. Ja, ja jakby nie robiłem na pewno, jeżeli chodzi o, no mieszkałem na wsi, ale nie robiłem tak za bardzo w polu, bo jak już wiecie, byłem taki młodszy, no to już za bardzo u mnie nic nie było, ani żadnej hodowli tam zwierząt, ani nic, nie? Ale no ze wsi jestem, także wydaje mi się, że to jest sierp, Więc tutaj ogólnie, widzowie, jeżeli chodzi o tego potężnego Skibidi, to jestem ciekaw, co będzie robił. Najpewniej będzie stunował tym sierpem. No nie oszukujmy się, ziomeczek ma tutaj predyspozycję, żeby stunować właśnie za pomocą tego. No i słuchajcie, pewnie na dużo, dużo sekund. Może dwie sekundy, dużo sekund. Brzmi to dość dziwnie, nie? Jak to się wypowiada. Dużo sekund. Dziwnie. Dobra, w każdym razie, widzowie, lecimy dalej. Kolejna Cupid Camera Woman. Postawmy ją jakoś tutaj. Okej, mamy to. No i mamy prze-, przepotężne obrażenia. Oczywiście Healer T V Woman też do ulepszenia tutaj za chwilkę. I jeżeli chodzi o Rose Farm, to na te postacie, które gramy, naprawdę jest ok farma, nie? Nie jest źle. Znaczy, ja rozumiem, że Santą byśmy więcej ulepszyli i więcej potężnych postaci, no ale to ma być właśnie taki odcinek, gdzie gramy tymi postaciami, którymi już dawno nie grałem i ogólnie, no może nie, że dawno, bo jakbym miał powiedzieć, że dawno nie grałem, to bym musiał zagrać wszystkimi tymi podstawowymi rare i tak dalej, uncommon postaciami, ale widzowie, granie takimi postaciami rare, uncommon, nie wiem, basic, takie podstawowe postacie, które kiedyś były popularne, no to granie nimi teraz jest totalnie bez sensu, no i dlatego właśnie nie gram i tak to właśnie wygląda. Robimy kolejną Cupid Camera Woman, jak widzicie czterdziesty pierwszy wave i nadal idzie nam całkiem, całkiem dobrze, nie ma tutaj naprawdę źle. Cupid Camera Woman kolejna, myślę, tutaj będzie postawiona, no i tak naprawdę możemy zrobić już kolejną. Bo słuchajcie, mm, Healer T V Woman więcej nie postawię. Mógłbym zrobić Green Laserka tak naprawdę, ale czy mi się opłaca? No tak naprawdę, czekajcie, gdzie on sięga? Tutaj. No, wydaje mi się, że mógłby być, no ale nie, no to będzie, będzie to głupie, będzie to chyba głupie. Spróbujmy zrobić Cupid Camera Woman. No i tak jak mówię, jakby sam mech kamerka jest, jest już totalnie takim, wiecie, przestarzałym, mm, przestarzałą jednostką i właśnie to sprawia, że ten nowy upgraded mech kamerka, który ma się pojawić za niedługo w update'cie, będzie, myślę, całkiem fajny do testowania. No i na pewno zrobimy też sobie, wiecie, taki odcinek, gdzie robimy porównanie i tak dalej, także zobaczymy, jak to będzie grało tutaj. czterdzieści cztery tysiące, widzowie, dolarków tutaj mamy, także dajemy sobie radę na luzie. Healer T V Woman, jak widać, ładnie tutaj laską nawala swoją potężną piorunami tutaj. Czekajcie, czy ja mam w ogóle odpalone na on? Nie, no tutaj one po prostu nie biją niczym takim, spoko. Myślałem, że mam odpalone, że wiecie, że nie widać tutaj tych błysków. Myślałem, że one czymś tam błyskają, ale chyba nigdy tego nie było. Dobra, to ja sobie coś po prostu tutaj wmówiłem. Spoko, spoko. No i widzowie, jak mówię, ten update najpewniej będzie właśnie na święta, nie? Jeżeli chodzi o właśnie tutaj Prima Aprilis i tak dalej. Pewnie będzie coś fajnego, śmiesznego. Także ta gierka nadal zaskakuje, nadal jest mega przyjemna i jest na pewno bardziej dla mnie przyjemna niż Pet Simulator. Muszę przyznać, że serio, jakby tutaj, jeżeli chodzi o T T D, to zobaczcie, że wiele razy dają nam różne rzeczy za darmo. Można mówić o nich to dużo złego, tak? O każdych jakby twórcach, o twórcach każdej gry moż-, można mówić źle, ale jeżeli chodzi, widzowie, o to, że dostajemy Event Passa za darmo, mamy wszystkie postacie tak naprawdę do zdobycia za darmo, jak tradujecie za gemy w, w tej grze, to możecie sobie wszystko tak naprawdę wytradować, no to mi się wydaje, że to absolutnie nie jest pay to win, wiecie, no co z tego, że są jakieś ekskluzywy za robuxy, skoro i tak crate'y w większości są za gemy. Ja wiem, że gemy można kupić w sklepie, no ale nikt nam nie każe ich kupować. Te gemy możemy po prostu zarobić. Gemy można zarobić na nowym marketplace'ie, który naprawdę sprawdza się mega dobrze. Poza tym, widzowie, powiem wam tak, ostatnio zauważyłem, że mega dużo osób handluje. Jak wcześniej nikt nie handlował, były te początki takie drętwe, to naprawdę ekonomia, cały ten handel dokwitnie. Powiem wam tak, jeżeli się wbija teraz na Trading Plaza jakąkolwiek, to sami sobie zobaczcie, że nawet macie do zdobycia Hypera za jakieś dwadzieścia trzy ka gemów i albo nie wiem, dwadzieścia pięć, no różnie, ale jest, bo wcześniej go nie było. D J T V Man też jest wystawiany. Upgraded Titana Drilla, mm, Upgraded Titana Drilla widziałem raz za sto pięćdziesiąt tysięcy i szkoda, bo wcześniej mogłem kupić i wiecie, bym miał tutaj znowu nowego, bo ja tak naprawdę je traduję ciągle, także no bawię się tym trade'em i powiem wam tak, naprawdę w tej grze mm, trady jak najbardziej istnieją, jak najbardziej działają dobrze, no i jest to gierka naprawdę free to play friendly, no bo można sobie zdobyć rzeczy za darmo, jak najbardziej, jak gracie dużo, no to na luziku sobie zdobędziecie. Poza tym nie ma tak dużo Game Passów, jak w takim Pet Simulatorze, gdzie musicie wydać mnóstwo tysięcy robuxów, żeby w ogóle zacząć grę, no bo umówmy się, jak nie macie Game Passów, to zawsze będziecie gdzieś tam z tyłu mm, porzuceni. Tak samo powiem wam tak, jeżeli Jeżeli chodzi o ten Game Pass na Huge na przykład w Pet Simulatorze, to póki go nie kupiłem, on chyba kosztuje tam trzy tysiące, coś takiego, nie? Koło trzech tysięcy był, mm, kosztował. Dobra, może troszkę spowolnimy, bo naprawdę robi się ciężko. No to generalnie, jeżeli chodzi, widzowie, o ten Game Pass, jak go kupiłem, to zdobyłem Huge'a, a przed kupieniem nigdy nie wydropiłem Huge'a, nie? I tak to właśnie wyglądało. Od samego początku nie chciał mi totalnie dropnąć, dopóki nie kupiłem tego Game Passa. Ja wiem, że się da mm, bez, ale widać ewidentnie, że jak się go kupi, to od razu wszystko łatwiej się, łatwiejsze się robi, nie? Czyli trzeba po prostu wydać, żeby tak naprawdę sobie przyjemnie pograć. Dobra, widzowie, przed naszym walentynkowym teamem ostatnie wave'y i powiem wam, że jak były glitche, mm, glitch cameraman, no to, znaczy glitch cameraman, glitch Skibidi, to doleciał nawet tutaj, ale udało im się powstrzymać mm, tego glitcha. Poza tym pamiętajmy, że Healer T V Woman daje nam tak naprawdę pięćset H P bazy, także naprawdę nie ma tego mało. Jeżeli chodzi o rozwalanie tych Skibidi, no to faktycznie e, są problemy, wiadomka, ale dajemy radę. Patrzcie, pięćdziesiąty ósmy wave'ik, robimy kolejny wave. Tak naprawdę no jedynym minusem tego teamu jest to, że wiadomo, zamiast Cupid Camera Woman, lepiej jest mieć Leprechaun Cameramana, ale chciałem sprawdzić coś innego, wiecie, jak wracam do nagrywania, to chciałem zobaczyć coś innego wam pokazać, no i właśnie widzę, że no wiadomo, Leprechaun zrobiłby to lepiej, szybciej, więcej by zadał, także tutaj wiadomka, wiadomka, że jest o wiele lepiej. Poza tym lepiej by było mieć D J T V Mana, to też oczywiste, no ale chciałem coś innego tutaj użyć i teraz tak, pięć dziewięć, pięć dziewięć widzowie, pięćdziesiąt dziewięć, potężny wave'ik leci, no zobaczymy, jak to pójdzie, bo tutaj mamy tego Large Scientist Toileta, w ogóle zobaczymy, czy Cupid Camera Woman da sobie radę z bossem, no to mnie najbardziej ciekawi, wiecie, bo tam już jakby nieważne tutaj, co tu się dzieje, no bo tak naprawdę wiem, że i tak damy radę, nawet jeżeli te dziadki przejdą dalej, no to umówmy się, one i tak zostaną rozwalone, te skibidi wiadomka, musimy po prostu przeczekać i to jest takie bardziej czekanie i nie można grać za bardzo na autoskipie pod koniec taką drużynką, ale widzowie, też się da grać, jak widać, także to jest naprawdę wszystko do wyrobienia i do zrobienia. Uwaga.
Teraz tego tutaj large, znaczy large, Laser Scientist Toileta, Scientist Toilet, widzowie, i ostatni Wavik z bossem. Zobaczymy, jak bardzo ten boss jest potężny i czy Cupid Camera Woman da radę tak jak Leprechaun i czy pokonają właśnie tego bossa, bo powiem wam, że tutaj akurat się martwię, tutaj się martwię, że może im się nie udać. Mamy Security Guard Toilet, czyli bardzo duży, bardzo duży, jeżeli chodzi o H P, bo H P ma bardzo, bardzo dużo. Jeżeli chodzi o tego Skibidi, to będzie mega tutaj irytujący, to na pewno. Dobra, Security Guard już rozwalony, został bossik, widzowie, i zobaczmy, czy damy radę z bossem, bo powiem wam, że to może być różnie, to może być naprawdę giga różnie, tylko teraz tak, na pewno będziemy Green Laserka przenosić, no właśnie nie wiem, wiecie co, mógłbym niby przenosić, ale tak naprawdę to i tak się chyba tutaj rozwinie, wiecie, że jak on podejdzie tutaj, to i tak go dojedziemy. pięćdziesiąt pięć procent ma, dobra, pięćdziesiąt, czyli pięćdziesiąt w momencie, kiedy przechodzi tutaj na rogu. No dobra, to jest okej. Mi się wydaje, że my to robimy, nie? Jeżeli nie, to się zdziwię, to się naprawdę bardzo zdziwię. Dajmy może tą Healer T V Woman tutaj. Dajmy tą kolejną też tutaj, widzowie. Aż mnie zatkało, dobra. Mamy Healer T V Woman i ona teraz będzie dalej biła, jeżeli on będzie szedł nawet tutaj, to też go będzie tutaj fajnie obijała. Dobra, więc tak, anonser, nawalaj tutaj te cooldowny, dawaj szybsze, bo mamy dwa i pół miliona jeszcze do zbicia. Powiem wam, że to jest naprawdę dużo. No ale tak patrząc na to, że jest jeszcze przy tych Cupid Camera Woman, mając półtora miliona, dobra, milion został, no i mamy poniżej miliona. Dobra, widzowie, powiem wam, że to było trudne, no ale jak widać, jak najbardziej nie jest to niewykonalne, bo my to właśnie wykonaliśmy. Bardzo piękne podejście, także mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Pamiętajcie, za czterysta gemów podpisuję, kto wyśle więcej od razu dostaje, jakby szybciej, tak poza kolejką. A jeżeli chodzi, widzowie, o to wysyłanie, to wszelkie inne traktuję jako prezenty, pamiętajcie o tym, więc ja lecę podpisywać, bo tutaj obiecałem. No i co, widzowie, lecimy tutaj podpisywanko, wam dziękuję za obejrzenie, mieliście spoilery, mieliście granko, no i wracamy tak powoli do nagrywania, nie? Bo jeszcze święta to wiadomo, będę mniej aktywny, ale wracamy powoli do nagrywania, będą, będą update'y, widzowie, to też będziemy grubo sobie grali, wiadomka.